Witajcie przyjaciele, Tomek Dorożała, Służba Apostolska. Chciałbym dzisiaj powiedzieć taki kontrowersyjny nieco temat o sianiu i zbiorze. Oczywiście dzisiaj będę mówił o finansach, ale on się tyczy wszystkiego. Jak zasiejesz, nie wiem, ziarna groszku, to ci nie wyrośnie truskawka, prawda? Ani na odwrót. Więc nie spodziewamy się nawet tego. Więc dlaczego nie masz w swoim życiu więcej pieniędzy niż myślisz, że powinieneś mieć? Najprawdopodobniej jedną z przyczyn jest brak siania. Jest to bardzo duży klucz, który sam stosuję już od dawna. Jest to biblijny klucz. I tak samo jak właśnie z groszku wyjdzie ci groszek, a nie truskawka, tak samo jak zasiejesz kasę, zbierzesz kasę. Wiedzą o tym biznesmeni, którzy naprawdę obracają dużymi kwotami. Jak sobie zapytasz takich ludzi, co oni robią, to zawsze w charytatywne rzeczy sieją. Nie znam szanowanych biznesmenów, którzy by tego nie robili, po prostu. Nawet niektórzy mają takie wymogi, żeby 10% oddawać do źródeł charytatywnych, jeśli chcesz z nimi współpracować. Więc można jakby w tym temacie powiedzieć, o, bo ty chcesz ze mnie hajs. A może w drugą stronę. Może chcę, żebyś ty miał hajs. <laughs> Tylko żeby <laughs> mieć, to trzeba zasiać. Ale skąd powiesz? Każdy zawsze coś ma, uwierz mi. Tak jak ta wdowa. Czemu Jezus sam zwrócił uwagę na tą wdowę? Ona dała wdowi grosz, tylko ten jeden grosik. A jednak to było jej 100%. Dała 100%. Gdzie o tym mówi Biblia? No w wielu, wielu, wielu miejscach, ale przeczytam teraz przypowieści Salomona 3:9. Czcij Pana darami swojego mienia, najlepszą cząstką wszystkich swych dochodów, a nie ochłapami. Wówczas twoje spichlerze, czyli jest to obietnica dla ciebie, a nie żebyś tam dla Boga, wówczas twoje spichlerze będą wypełnione, a twoje tłocznie opływać będą w moszcz. Spichlerz jest to, można powiedzieć, w dzisiejszym czasie konto oszczędnościowe. Czyli Bóg daje nam obietnicę, że jak będziesz siał hajs w kościół, nie w byle co, w kościół, czyli w służbę, która ciebie buduje. Czyli też nie siejemy w byle co. Siejesz tylko tam, gdzie cię to duchowo buduje. Wtedy masz obiecane, że będziesz miał konto oszczędnościowe pełne. I oczywiście tutaj nie będę ci mówił teraz tak. O, jeżeli do 5 minut nie zasiejesz, to teraz tutaj masz numer konta, to wtedy nic się nie stanie, a jak do 5 minut zasiejesz, to teraz aniołowie przyjdą i ci coś magicznie zrobią. To jest bzdura i manipulacja. Jednak naprawdę sianie działa. Sam z niego korzystam i dzięki Bogu za te prawidło. Jest to po prostu prawo przyciągania, prawo, zasada siania i zbierania, którą widzimy w świecie. Napisałem też o niej w mojej książce Boże Prawo Przyciągania.
Dlatego w Polsce ludziom się często nie wiedzie, ponieważ jedną z przyczyn jest taki umysł pijawki, który sam miałem. Tylko brać, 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 za darmo, za darmo brać. A jak tylko dać, to już jest problem, szczególnie osobom duchownym, tak? Szczególnie w ogóle oni to powinni się chycić roboty, chycić się roboty. To nie jest robota, to nie jest robota. I teraz, kochani, jak to u mnie działa? U mnie to działa tak, że ja na początku zacząłem dawać 10% do wspólnoty, w której byłem. Dzisiaj już daję z tego przepływu pieniędzy około 70-80% daję w królestwo. Więc tak to działa u mnie. Z ludzi, których znam od 12 lat, którzy sieją cały czas, nieustannie co miesiąc, jak wypłata im przychodzi, naprawdę dobrze się mają i mają się coraz lepiej. Kiedy zarabiali na przykład 3000 miesięcznie, dzisiaj zarabiają nawet 20 tysięcy miesięcznie. Jak to działa? To nie działa jak magiczna różdżka od razu, że Bóg teraz ci da pieniądze. Po pierwsze, to jest wszystko od Boga, jednak to jest mechanizm tej ziemi. Więc ty nie wyciągasz z Boga jak z Aladyna, tylko po prostu tak działa dany mechanizm. Zasiałeś hajsik, wraca hajsik. Ale jak? Wraca on poprzez pomysły. Dostaniesz, jak zaczniesz siać, będą ci przychodzić lepsze pomysły. Będziesz przyciągał ludzi adekwatnych do spełnienia tego, żebyś więcej zarabiał. I jeśli będziesz na tyle odważny i przez wiarę będziesz szedł do przodu, bo wiara jest zawsze wymogiem każdej obietnicy Bożej, to na pewno będziesz więcej zarabiał pieniędzy. Po prostu. I tak to działa. Jest to sprawdzone. Polecam. Jeżeli chcesz naprawdę wzrosnąć w finansach, zasiej z wiarą. Siej z pierwocin, czyli z najlepszej cząstki, nie z ochłapów, tylko tam, gdzie ciebie to buduje. I zobaczysz, że będą ci przychodzić pomysły. Jak będziesz to stosował, to zobaczysz w swoim życiu obfitość finansową. Błogosławię cię. Cześć.